Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Let's Play Pokemon Alpha Sapphire Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku mm, dotarliśmy nareszcie do Sootopolis City, gdzie mm, będziemy mieli walkę o odznakę, ale chyba najpierw będziemy musieli troszeczkę opanować tą sytuację pogodową. Jak widzicie, cały czas pada deszcz, rozszalała się burza, a to wszystko em, przez obudzenie Kyogre'a, który no niestety rozwścieczony przywraca wszystko do początku, tak jak mm, wspominał o tym Archie. A ja na samym wstępie zapraszam was do obejrzenia odcinka, do zostawienia łapki w górę, oczywiście jeśli się podobało, do zostawienia komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również zapraszam do subskrypcji kanału. Wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a mm, nie przedłużając jeszcze raz, em, zobaczmy naszą drużynę, szybki team recap. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Sumo na poziomie pięćdziesiątym z abilitką Thick Fat, z atakami Strength, Surf, Heavy Slam, Body Slam, trzymający Leftovers. Kolejnym Pokemonem jest Halloween na poziomie pięćdziesiątym szóstym z abilitką Levitate i z atakami Hypnosis, Shadow Ball, Dark Pulse, Dream Eater. Następnym Pokemonem jest Glut na poziomie trzydziestym pierwszym z abilitką Stench i z atakami Mud Slap, Disable, Sludge Bomb, Mud Bomb, trzymający Black Sludge. Mm. Kolejnym Pokemonem jest Stefan na poziomie czterdziestym dziewiątym z abilitką Suction Cups i z atakami Earthquake, Energy Ball, Giga Drain, Ancient Power, trzymający Big Root. E, przedostatnim Pokemonem jest Frank na poziomie trzydziestym z abilitką Rough Skin z atakami Assurance, Dive, Rock Smash i Ice Fang. I ostatnim Pokemonem jest Drago na poziomie pięćdziesiątym piątym z abilitką Blaze i z atakami Fly, Flamethrower, Flame Burst i Dragon Rage, trzymający Charcoal. Mm, tak się przedstawia drużyna. I możemy sobie śmiało teraz ruszać dalej. Ehm, tak, jak pamiętam, ostatnio właśnie tutaj szliśmy już w kierunku em, Stevena, bo go dojrzeliśmy z daleka, więc trzeba zobaczyć, co tu się dzieje. Mm, Dimitri. E, tak, przybyłeś tutaj, czekałem na ciebie. Em, co za straszny deszcz. Em, mm, tak, czuję się, czuję jakby cały świat em, em, po prostu oczyszczał się. Mm.
O tak. Um, musisz, um, usły- musisz usłyszeć to, co mój przyjaciel chce powiedzieć. Um, no, twój przyjaciel to zgaduję, że to jest Wallace. Mm, tak, Wallace. Um, tak, jestem e, liderem sali. Mm, um, tak, i też jestem um, zaufanym tym, kto chroni Cave of Origin. Mm, mm, tak, że to wszystko, co tu się dzieje, jest spowodowane jakąś siłą, która emanuje z Cave of Origin. Tak, czy to jest czerwona kula? Mm, um, widzę. Chodź za mną. No dobrze. Zaufajmy mu. Pójdziemy. Mm, na pewno on wie dużo, dużo więcej na temat tego wszystkiego. Eee, pe, pe, pem, pem. Mm, Steven został gdzieś tam z boku. A my tutaj będziemy dyskutować, czy co? Nie, Steven myśli. Steven myśli, co tu wykombinować. Ten deszcz. Mm, ludzie i Pokemony potrzebują wody do życia. Mm, więc dlaczego... Mm, mm, dlaczego ten deszcz aż tak mocno pada i, i aż tyle się go tu pojawia i w ogóle, no nie wiem, jak to tak dokładnie przetłumaczyć. Mm, mhm. Ehm, że te mm, chmury burzowe mm, tak skłębiają się nad właśnie nad budynkami yy, Sootopolis. I tak jakby, no nie nad budynkami, tylko ogólnie nad Sootopolis może, bo to building, że się tworzą, że się budują, skłębiają. O, yy, wkrótce yy, tak, wkrótce rozkłębią się nad całym Hoenn. Yy, jeśli to się wydarzy... Hmm. Dlaczego on tak mówi po pół zdania? To jest takie troszeczkę deprymujące. Szczerze wam powiem, ale mój głos jest straszny. Ja sam słyszę, chociaż mam słuchawki, ale słyszę siebie. I powiem wam, że stałem takiego no ni- bardzo niskiego tenora. To jest tenor taki konkretny. <clears throat> <clears throat> I to jest najgorsze w tym wszystkim, że mogę prędzej czy później yy, troszeczkę odczuć to gardło jeszcze mocniej. Na razie mnie nie boli, więc to jest ten plus, ale normalnie słyszę, moje struny głosowe są troszeczkę już e, zestrzępione. Mm. I to nie jest dobry znak, powiem wam. To naprawdę nie jest dobry znak. Muszę troszeczkę zadbać o gardło. Eee, co my tu mamy? Mm, Team Aqua i Team Magma. Mm. Mm, tak, spodziewaliśmy się ciebie. Archie. Eee, zamierzam... Mm, e, zamierzam co? I'm going to hand over that thing we developed to these kids. A, no, że zamierza podać rękę, żebyśmy razem mm, pomogli temu dzieciakowi. Okej? Tak. <laughs> um, strój Teamu Aqua. Mm, weź to. Aha. Nie wiem. Nie wiem, po co mi strój Teamu Aqua. No ale dobra. Dobra, no powiedzmy, że to tak mm, może być. Mm, no i co tak? Um, mm, a, czyli mm, ten super, hiper, coś tam, coś tam, ten mm, ochronny strój, który stworzyliśmy, um, jest kombinacją technologii um, z Devon Corporation i Teamu Aqua. E, aktualnie mm, próbowaliśmy go mm, mm, wykorzystać do mm, kontaktu z Kyogre'em. Mm, mm, tak, zostawię to z tobą. Zostawię to tobie, o, w tym sensie. Ale jeśli, mm, nawet jeśli, mm, tak, jeśli na pewno ci się, może ci się udać, to czy myślisz, że będziesz w stanie e, okiełznać e, Kyogre'a? Mhm. Em, energia mm, z tego shrine, nie wiem, o co chodzi, jest centralnie mm, bardziej e, silna niż, mm, niż my się spodziewaliśmy.
Mhm, czyli to może być nawet dużo, dużo silniejsze. No i co powie Wallace na to wszystko? Mm, tak, nie ma co, czego się obawiać. Mm, y, czerwona kula, którą tutaj mamy. Ym, tak, prehistoryczna moc ym, będzie chronić ym, y, wszystkich chłopca i, i Pokemonów. Nie jestem chłopcem. Mm, mm. Czyli to jest to. Mm, się nawet Maxie zainteresował. Mm, teraz um, um, pamiętam to właśnie, jak um, rozmawialiśmy o tym w Montpellier. Um, niebieska kura, ku, kura, Boże, kula. Um, mm, po rozdzieleniu z um, Kyogre'em daje większą moc i wtedy powstaje ta prymitywna, prymitywna, pierwotna forma. Um, to jest primal, mi się tak to niestety automatycznie mi się tak tłumaczy w tą stronę, a to bardziej mm, nie prymitywna, bo prymityw to tak się źle kojarzy. Pierwotna, o, pierwotna to jest tak troszeczkę ładniej brzmi. Mm. Kiedy czerwona kula mm, mm, też zostanie uwolniona z niej moc, to wtedy to może się udać. No dobra. Mm, no i zapewne będzie, będą chcieli też obudzić um, drugiego z Pokemonów, um, żeby okiełznać Kyogre'a. Ja niestety nie mogę mieć ani jednego, ani drugiego. Nie mogę ich złapać. Eee, chyba że mnie zmusi do tego po prostu fabuła, żeby złapać ee, czy Kyogre'a, czy Groudona. A po prostu zrobimy tak jak z Latiosem, tylko że te akurat uśmiercę. Latios po prostu sobie siedzi w boksie e, i czeka mm, na to, żeby na przykład gdzieś polecieć, czy cokolwiek, jeśli będę go potrzebował. E, wracajmy. Mm, tak, energia, która mm, pochodzi z Cave of Origin właśnie teraz. Mm, tak, to Kyogre daje tą energię z czerwoną kulą, która mm, mhm, też może coś, e, która daje przeciwną energię. Może być tak, że mm, uspokoimy te siły e, natury i w ogóle. Um, oczywiście mm, czerwona kula, e, moc czerwonej kuli samotna um, to will not lead you to where, no nie zaprowadzi cię, gdzie jest Kyogre, gdzie czeka Kyogre. Um, tak, to nie jest w ten sposób.
Tak, weź, użyj ten, tego stroju. Eee, z tym... Mm, mhm, tak, z tym będziesz mógł stanąć e, oko w oko przeciwko siłom natury. Ojej, dobre rady starszych wujków. Mm. Dimitri. Mm, ym, tak, ty masz czerwoną kulę. Mm, będzie dobrze. Mm, ty i twoje Pokemony ym, dacie radę. Mm, cokolwiek się stanie. Wierzę w to. No, w końcu w nas uwierzył. No, Steven. Steven. No. Mm, żaden mm, mężczyzna albo kobieta z Sootopolis mm, nie miała pozwolenia, by wejść do Cave of Origin, ale ty musisz iść mm, razem z twoją czerwoną kulą. E, musisz iść... Mm, mm, tak, na, żeby zmierzyć się z tym, co czeka na ciebie w tej, w tej, w tej jaskini. Mm. Mm, tak, my również będziemy tutaj mobilizować nasze drużyny mm, i pomagać ludziom i Pokemonom, którzy mm, tak, no muszą jakoś sobie tutaj e, radzić z tym, z tym nieszczęściem. Teraz jest czas, kiedy mm, tak, musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy. Mm, tak, nieważne, nie zważając na, na nasze jakieś tam zasady. Ym, I ty, dziecko. Mm, nie. Mm, tak, ty nie, nie, nie jesteś e, już jakimś tam dzieckiem. Mm, jesteś trenerem. E, przepraszam, że to powiedziałem. E, tak, musimy iść ramię w ramię. E, ale wierzę w, w ciebie, ufam ci, że e, poradzisz sobie z tym. No i zobaczymy, co powie Archie. Archie milczy. Przepraszam. No, no dobre i to. Mm, tak, uratuj nas, świat i Kyogre'a. No dobra. Czas chyba założyć ten strój. Mm, tak mi się wydaje. O, jeszcze May na to wszystko. Hmm, daleko jeszcze. May, spieprzaj stąd. To nie jest yy, coś, co czy mo, może i pomożesz, ale no. Dimitri. Ym, słyszałam wieści o tym, co się stało w okolicy Sootopolis. Ym, I wtedy zobaczyłam ciebie na Baznaw. Ym, Tak, nie mogłam wysiedzieć i, mm, i robić nic, kiedy wiedziałam, że um, ty tutaj na pewno coś działa, że jesteś zagrożony i w ogóle, więc musiałam tutaj przylecieć. No dobrze, no dziękuję za wsparcie. No tak, rozglądaj się. I tak, widzisz tutaj wszystkich, jest Team Aqua, jest Team Magma. Poznajcie się, Archie, e, Maxie, Archie, Wallace, Steven. No tak, wszystko, tak, właśnie tak. Czy to jest Team Aqua i Team Magma? Dokładnie, no. Mm, tak, ym, tak, czy mogę powiedzieć, że jestem zszokowana i w ogóle taka oszołomiona, że tak... Z, co tu się wydarzyło, co tu się wyrobia, co, co to się stanęło tak w ogóle. Mm, tak, to jest prawdopodobnie mm, coś mm, większego niż mogę sobie wyobrazić, prawda? Ehm, cóż, ehm, tak, już nie będę więcej pytać. Ehm, tak, zamierzam spróbować znaleźć um, to, co mogę, w czym mogę pomóc i um, wtedy zrobię wszystko, co w mojej mocy. Um, I zamierzam też um, trzymać nadzieję, znaczy um, mieć nadzieję i, i wierzyć w to, że tobie się uda, że będziesz, że będzie w porządku, Dimitri. Ponieważ, no, no, no powiedz to, no powiedz to. E, ponieważ ty, tak, jesteś moim najlepszym przyjacielem, którego mam. No dobra, już niech ci będzie. Też wiem, co ty tam snujesz. Och, jeny. Ehm, no dobra, wszyscy tutaj są. Mm, sobie gadają, nawet Archie z Maxim. Nie wiem, czy ja najpierw muszę założyć ten strój, czy się przebiorę dopiero w, w tej jaskini. Jaskinia się otwiera, więc możemy śmiało tam iść. Cave of Origin. Tu teoretycznie możemy złapać Pokemona, haha. Okej, tylko najpierw tak, co ja bym chciał? Mm, chciałbym ten y, Aqua Suit. Y, aha. Czyli nie mogę tak sobie po prostu go założyć, czyli on się sam założy, na to wychodzi. No dobrze, skoro tak, skoro my tu mamy w ogóle Pokemony do złapania, to złapmy sobie może kogoś. Mm. Kto to będzie? Mm, no, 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 no. Na przykład Nidorino. Nidorino, którego nie miałem na pewno. Mm. Aczkolwiek muszę sobie to zobaczyć. Mm.
Nie, nie miałem, bo nie przypominam sobie, żebym ja go złapał w Unowie. Także witamy, witamy. Mamy chyba Moonstone'a, więc mogę nawet w Nidokinga go już ewolnąć. A w sumie to nie jest głupi pomysł, bo on yy, będzie miał podtyp ziemny, a jest Pokemonem trującym, więc fajnie, fajnie, fajnie. I na trzydziestym piątym poziomie, fajnie, fajnie, tylko że teraz tak. Mm. Ultra Ball. Spróbujemy go może tak po prostu rzucić. Może się uda, a jak nie, no to będziemy kombinować dalej. Mm. No i pięknie. Nidorino dołączył do nas. Jest to oczywiście samiec, mm, bo Nidorino zawsze jest samcem, Nidorina jest samce, samicą. Um, także jakby cię tu nazwać? Ogólnie rzecz biorąc, pamiętam serię um, pamiętam serię Yudiego, gdzie on też miał właśnie Nidorino, to był jego starter ogólnie. Um, miał potem Nidokinga, którego nazwał Raptor. Bardzo mi się to podobało. Nie chcę papugować, mm, więc no muszę pomyśleć, jakby cię tu nazwać. Um... Hmm. No będziesz takim w sumie, no nie wiem. Hmm. Może nazwę cię po prostu King. Będziesz po prostu King. Mamy tam yy, końcówkę Nido King. No to będziesz po prostu King. King Bruce Lee Karate Mistrz. Dobra, zostanie. Niech będzie King. Yy, został przetransferowany. Yy, to na pewno jeszcze inne Pokemony są do złapania, ale już raczej nic więcej nie złapiemy. Co tu jest? Tak, tu mamy schody. Yy, ojej, tutaj jakaś wielka dziura. Zanim my tam do, dotrzemy. O, tutaj jeszcze ciekawsze Pokemony występują. Na pewno. Widzę chyba Gothitelle. Tu mamy przejście jedno, tu zapewne będzie drugie przejście. O nie, muszę, może muszę uszyć ten. No i dobrze, że złapałem w sumie tego Nidorino, bo no niestety Goldaka bym nie mógł złapać i bym stracił tutaj możliwość jakąkolwiek. Więc mm, kurde way, no serio.
Bo jak pamiętamy z Unowy, posiadam już Goldaka. Mm, Goldak, który nawet był już w końcowej mojej drużynie. Em, bo niestety latarnik wtedy e, dokonał żywota. Mm, gdzie ja mogę mieć te wszystkie moje um, ripele? Dwa aż, o jeny. Ilość po prostu zabójcza. Mm, mogłem sobie zrobić zakupy, zanim cokolwiek się stanie. Aha, chyba się zbliżamy. Tak, ja powinienem iść w tamtą mańkę, ale tam widziałem przejście jedno, więc zobaczmy, co tam jest, bo może tam będzie jakiś ciekawy przedmiot. Mm, więc trzeba to zobaczyć. Yy, aha, tu mamy... Mm, to wszystko jest pozagradzane, ale tego nie możemy w jakikolwiek sposób usunąć z drogi, więc wychodzimy stąd. To nie są kamienie do Rock Smasha. Yy, zgaduję, że tutaj też mogą być zupełnie inne. O jeny, jakie fajne to Pokemony mogą być. No ale no już trudno. Yy, czy trudno? Yy, trudno i nie trudno. Z Nidorino mogę się cieszyć, bo to jednak jest Pokemon ziemny, którego potrzebuję do drużyny. Oj, bardzo. Bardzo potrzebuję. Znaczy może być Pokemon ziemny, tylko muszę jeszcze zobaczyć, ale to między odcinkami sobie na spokojnie popatrzę. Tak, idziemy w dobrym kierunku. Jest i Kyogre. Mm. O, nawet mgła się nasila. Skąd ja tą mgłę znam? To już tą mgłę widzieliśmy w shieldach. Eee, dobra, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. Eee, ojeny. Kyogre szaleje. Mm, tu też ciekawe, aerodak-, aerodaktyl tutaj nawet się pojawia, ale chyba ja aerodaktyla to ja miałem. Albo mi się wydaje. Coś mi się tak wydaje. No, że chyba coś takiego to ja miałem. No dobra, idziemy, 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 idziemy. Och, losie. No dobrze, ja wiem, Kyogre, że się zbliżam do ciebie. Eee, tak. Chyba to już jest tutaj. Eee, no mamy jeszcze jednego, to już psiuknij eee, do końca. No. Kyogre, pojaw się. Pojaw się, kochaniutki. Mm.
A, bo my jeszcze musimy założyć ten skafander cały. Mm. No i dobra. Ciekawe, co to będzie. Tak, zmieniliśmy się tutaj, ubraliśmy. Um, skafander. Um, a, że jest... Um, a, że czerwona kula jest tam. Y, tutaj coś zaczęło właśnie emanować w tym. W, w tym stroju. No dobra. I co tu się będzie działo? Kyogre na pewno wyskoczy. Jest Kyogre. Tylko czemu, dlaczego on jest dupą do nas? Mm. Tak, słyszysz głos dobiegający z, um, ze środka, z, ze skafandru. Hej. Mm. Tak, czy, czy mnie słyszysz? To Archie. Um, tak, możemy ze sobą rozmawiać i w ogóle. Um, tak, odczytaliśmy, że i wygląda na to, że Kyogre się pojawił. Um, tak, tu jest teraz prosta droga, nie możesz się pomylić. Um, nie obawiaj się. Um, tak, po prostu opanuj tą bestię. Um, i coś zaczęło przerywać. No dobrze. Mm, tak, dźwięk się przerwał. Yy, ogólnie rzecz biorąc, yy, mamy tutaj taką zasadę, yy, że walka z legendą się nie liczy, bo Kyogre ogólnie też pojawiał nam się wcześniej. O! Płyniemy sobie na Kyogrze. Yy, Kyogre pojawiał nam się wcześniej. Yy, I też było ryzyko, że mógł nas zabić czy cokolwiek, więc teoretycznie przyjmijmy sobie, że ta zasada funkcjonuje i gdyby co, gdyby przyszło co do walki z Kyogre'em czy z kimkolwiek, no to po prostu um, a, to jest jakaś w ogóle energia skupiona. Zaprowadził nas do miejsca, gdzie jest właśnie takie wielkie skupienie energii. Um, Okej, już y, zdjęliśmy sobie ten skafander i możemy się tu poruszać. Kyogre jest teraz tutaj blisko nas do złapania, ale wiecie co? Na razie sobie to odpuścimy w tym odcinku. Myślę, że um, łapanie Kyogre'a um, przyniesie nam dalej y, dalszą fabułę mm, i przedłuży się znowu odcinek. A tak to o, muszę sobie wkleić takie napisy to be continued. Um, no cóż, w dzisiejszym odcinku walczymy, cały czas walczymy z globalnym ociepleniem. No i udało nam się w, w pewien sposób poskromić Kyogre'a, który czeka na złapanie, ale no na pewno go... Jeśli już go złapię, to raczej z niego korzystał nie będę, no bo zasady. Um, także no trzeba się ich trzymać. Złapaliśmy dodatkowo Nidorino, który na pewno się przyda w naszej drużynie. No i cóż, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny i oczywiście jeśli podoba Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje, swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również subskrypcję dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.